Szeptali o nim na wschodzie jako kimś nie do końca ludzkim. Kobiety próbowały go uwieść, czary nie działały. Mówili, że nie miał serca z kamienia. Inni dodawali, że może po prostu wolał mężczyzn. Nie nosił korony, a jednak słuchano jego słów. Nie rzucał wyzwań, lecz nikt nie miał odwagi go tknąć. Przechodził przez miasto jak cień. Ja tylko powtarzam to, co krąży między ludźmi. A imię jego Yabasooki!
Aha, kula z zaskoczenia wchodzi gładko. Wystrzeliłaś do mnie chłodno jak Sicario. Przechytrzyłaś sprytnie mnie jak to Michelle B. Mój błąd, mogłem widzieć, że to gierki są. Moje obietnice, wykrzyknik importanto. Twoje obietnice chyba zakomentowało coś, co mówi, że dla ciebie jest za darmo. Ja za to płacę oczu cardio. Jestem głupi, bo i tak się cieszę, jak na Messengerze widzę twoje imię i piszę, że dzisiaj ci się śniłem, chociaż żebyś nie pisała, wcale ci mówiłem. I chociaż próbuję cię zrozumieć i wiem, że nawet nie wiem, jak się czujesz, to prawda taka, że ruszasz mną jak pionkiem w szachach. Nie widziałem nawet, że pode mną plansza. Yabasooki, jebasuki, Yabasooki, jebasuki, Yabasooki, jebasuki, Yabasooki, jebasuki.
Byłem pastą rybną, a ty kwiatem wiśni. Idiotą byłem, do dziś mi się to śni. Jak mogłem tego nie zauważyć? Jak myślałem, że mogę tak żyć? Dałem ci koronę, pasowała pięknie. Dałaś mi koronę, dziękuję za ciernie. Teraz już w innym kierunku chodzę, żeby nie spotkać cię już na drodze.
Co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę.
Tak kończy się legenda o Yabasookim.